Paladin nine Security, Victor Costa speaking.
Vic, it's Sam. I'm in town and could use a little help.
Uh, if you're asking for help, we better do this face to face. And what the hell's going on back there?
I thought you'd recognize the sound. Remind you of anything?
Yeah. Iraq.
Yo, Sam, how's your little girl?
She's doing fine. I got a picture from her in the mail. I think her mom helped her draw.
Nice. My kids don't draw me pictures or write or anything.
They don't write because you can't read, man.
Laugh it up, but when I get out of here.
<laughs> You're going to kindergarten.
You know, I hear they got entrance exams at kindergarten now, Sam. I don't know if Vic's gonna make it in.
Down! Everybody down!
Look out! Don't move!
Sam trusted me because of what we'd been through together in the Gulf. That's why he called me after Third Echelon did their little number on him. He needed someone to watch his back. I was the only one who could.
Siemanko ludzie, eee, tak, to jest Irak. Wojna w Iraku. E, tutaj akurat e, nie wcielamy się w Sama Fishera, tylko w jego przyjaciela.
Husky, this is Wofford Base.
Przecież sam na początku o tym nie wiedziałem.
We've got a U A V showing two men down and your squad leader missing and presumed K I A.
E,
Find cover and hold your position.
I mamy go wydostać.
We'll come get you.
Wow. Celownik optyczny. Uratuj dowódcę oddziału.
I am ordering you to wait for evacuation. Do you read me?
Albo i gramy? Nie, chyba nie, nie gramy raczej. Dobra, jest, są tam, jest, są, jest tam dwóch typków. Rozwalimy ich.
يا رب.
Bardzo ciekawe. Idziemy dalej. No nie, nie lubię tej planszy, tak szczerze powiedziawszy, ona jest dosyć trudna. Dwóch na raz, jestem fajny. Double kill normalnie.
تحركوا تحركوا، اذهب.
No zdejmę cię, no.
هذه نهايتك، سوف تموت.
Granat!
آه اللعنة، انبطحوا.
A, uwielbiam ten dźwięk.
يمكنني القيام بذلك طول اليوم.
Co ty sobie robisz, gościu?
إنني
No.
إنك جبان ومعتدي. انظروا، إنني أراه.
Giń! Gościu. Ty, ty za długo żyjesz. Dobra. Mm. Idziemy dalej. To już mamy za sobą. Gra jest dosyć fajna, ale niektóre plansze to jest po prostu są masakryczne. Dla mnie są niektóre aż za ciężkie. Na normalnym poziomie. Na żółtodziobie są ciężkie, a co dopiero na tym. Ale jakoś na razie sobie dajemy radę. I rzucę im granata. Ach, moja celność.
يا إلهي،
إنني أراه هناك بالأعلى.
Dobra, zabij go.
استسلم يا أحمق، أعرف أنك هناك.
Skąd strzelacie?
انتظروا، إنني أعبئ ذخيرتي. أشغلوا هذا.
No, celuj. Dostał. Może nie heada, ale... Ale nie żyje. I idziemy sobie dalej. Ale mam wyrąbisty cień. E, mniejsza o to. <laughs> Irak. Ach, te napisy. Nikogo tu nie ma, czy co? Już nie pamiętam, tak szczerze powiedziawszy. Ale jednak są, cała, cała brygada.
يمكن أن يأتوا، لكنهم سيملون خلال خمسة دقائق ويعودون.
أنت تمزح، لكنهم يأتون دائما للبحث.
Dobra, rzuci, rzucimy im granata.
يا صديقي، أنت تطلق. آه يا ربي، واو، ما هذا؟
جهنم. انتبه يا هراء. هل رأيت ذلك؟ يبدو أنها قد أتت من هناك. هيا نذهب للقبض على هذا الحقير.
خذ هذا أيها الوغد. انتبه على أجهزتك. اذهب اذهب، أعطني ما أفضل عندك يا حقير.
Nie niszcz mi osłony!
توقف واستسلم أحسن.
Wow, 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 wow.
هذه نهايتك أيها الخنزير. هل أنت مستعد؟
E, padam. No nie. Nie było punktu kontrolnego? Jak nie, to jest lipa. A, jest dobrze. No już myślałem, że będzie od początku.
To by była, powiem krótko, masakra.
يمكن أن يأتوا، لكنهم سيملون خلال خمسة دقائق ويعودون.
No idź, idź, idź.
أنت تمزح، لكنهم يأتون دائما للبحث.
يا صديقي، أنت تقلق كثيرا.
Nie, tam chcę. Biegnij tam.
كل ما سيجدونه عندما يأتوا هو دما وجثثا ميتة.
Dupa, nie da się.
إنهم لا يعرفون أنه على قيد الحياة.
أتمنى أن تكون محقا.
E, to chyba mogę rozwalić.
هل كلهم موتى؟
جميعهم عدا ذلك الذي اصطحب. يا للدهشة!
يا إلهي، هل يعجبك هذا أيها الوهم؟
A dupa. Nie mogę.
تقدموا. تحرك، اذهب اذهب، لديه قنبلة.
Granat! Dlaczego ja nigdy nie trafiam?
إنه أعرف أين أمك يا حقير. بالأعلى.
سأرمي قنبلة!
إنه لا يمكن.
Jezu, dlaczego oni tak zawsze trafiają?
اقبضوا علي. لا تحاول الهرب مني أيها الجبان.
A, dostał w łeb. No chodź tu.
حصرتك أيها الكلب، لن تنجو!
Dobra.
الكرة على الأرض، سأضرب العدو على الأرض.
Obraz czerwony znaczy się dostaje. To nie wiem od kogo.
أحتاج ذخيرة، هل مع أحد أي ذخيرة؟
Psa! Nie mogę z nich.
لن نقع أيها الأحمق، حاول على هذا الوقت.
Jezu, ale oni się drą.
نفذت ذخيرتي. حان وقتك يا منيك.
Cel, pal i jest git. <clears throat> To jest stacja benzynowa. O dobra, to ja się trzymam od niej z daleka.
لن ينفعك ذلك، سنبقى. هل تسمعني؟ هذه آخرتك.
O kurde.
إنه هناك. أرني ما أفضل عندك أيها الحقير.
Chodź tu. Dobra, chowaj się.
إنني أراه هناك بالأعلى.
Muszę to przeżyć. Nie chcę tego, nie chcę grać w to od nowa. Beczka.
احموا ظهري، علي أن أتزود بالذخيرة.
إنه هو، إنه هناك بالأعلى.
يا رب لن تنجح.
O, uwielbiam to.
ما رأيك في أن تأتي إلينا؟
Po gałach.
لقد أمسكتك يا غبي.
Dobra, ups, to był cios poniżej pasa. No pokaż się. Dobra, nie pokazuj się.
عليك اللعنة.
Oni są zbyt... Ich, jest ich zbyt dużo. O, tam jest.
لقد نفذت ذخيرتي. أعطوني ثانية لإعادة التزويد.
E, bo ja was rozumiem.
انظروا، إنه هناك.
Zdążyłem nacelować, dobra. Teraz ten. W łeb. No ja.
إنه هناك، إنني أراه.
No gościu. Dlaczego ty się tak wychylasz?
تلعب بالأضواء كأطفال. أنا وحدك يا ابن القحبة.
O, nie przeginaj, gościu.
أنا أعرف أنك هناك، أظهر نفسك.
No, obczaję tutaj teren. Czasami tutaj nikogo nie ma. Wow. Trzeba było się ubrać. To by może kamufla-, kamuflaż ci pomógł. Już chyba tutaj nikogo nie ma. Chyba. Nie, nie, nie jestem pewien. Checkpoint, checkpoint, proszę. Punkt kontrolny. Jest! Są te trzy czerwone kropeczki. O nie, nie róbcie mi tego. Już jestem coraz bliżej końca. I coraz trudniej tego, i coraz trudniej.
يا
ها إنه هناك.
I wszyscy to słyszeli.
تحركوا لنقضي على هذا المستعمر.
I nawet wiedzą, gdzie ja jestem. To jest dziwne.
قنبلة، انتبهوا.
تحرك، اذهب.
Wood Buda. Dobra, ciebie.
كيف تجد ذلك أيها الوغد؟
Ściągam. Ciebie.
استعدوا، سندخل المعركة.
Dostał. Teraz ciebie.
خذ بعضا من هذا.
Dlaczego to serią strzela? Dobra, zdążyłem. O, teraz ten.
حاصروه واقضوا عليه. هيا هيا، احمي ظهرك.
Chyba. Tam jest. Trafię go, trafię go?
هذه نهايتك، سوف تموت.
Trafię go. Przeładuj.
لا قنبلة.
Gdzie mi granata pod nogi? Biegnij, spieprzaj.
يمكنني القيام بذلك طول اليوم.
E, podniósł, podniósł się. Jest dobrze. Jest dobrze.
هل تعلم أيها الغبي أنك أزهقتني؟ أرني وجهك.
Jeszcze mi granat coś rzuci?
إنني